Dzisiaj nie ma wielkiego święta. Dziś rozpoczynamy okres Wielkiego Postu, okres, który jest nie tylko wielki z nazwy, ale jest bardzo ważny w naszych przygotowaniach do przeżycia najważniejszej prawdy naszego odkupienia, rozważania tajemnicy cierpienia, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Zaczyna się dziwnie ten okres. Na twoją, na moją głowę sypany jest proch, popiół. Jest to bardzo starożytny zwyczaj pokutny, który przyjęliśmy, aby w ten sposób też uświadomić sobie, jak ważne jest, aby był to czas pokornego rozważania tajemnic, które dotykamy. Ciekawe, że dzisiaj w liturgii, w tym obrzędzie posypania głów popiołem, nikt nie używa proszę Pana, Panie Magistrze, Panie Profesorze, Księże Prałacie. Słyszymy wszyscy równo. Pamiętaj, człowiecze, że prochem jesteś, w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi do życia wiecznego. Proch to jest nic, to jest kompletne zero, to jest coś, co może być rozwiane przez wiatr na wszystkie strony świata. Czy warto więc w taki dzień jak dzisiaj przychodzić do świątyni? Myślę, że warto, bo uświadamia, uświadamiamy sobie, że z prochu ziemi ulepił nas Bóg. W części swojej egzystencji, tej zewnętrznej przynajmniej, należymy do ziemi. Ale też uświadamiamy sobie, że jesteśmy czymś więcej. To dla nas Bóg uczynił, że tchnął w nas tchnienie życia. Nosimy w sobie obraz Boży. Uświadamiamy sobie, że nasza era rozpoczęła się od upadku, ale też od złożenia w nas nadziei, którą Bóg rodzi zapewnieniem, że przyjdzie czas odkupienia. I ten czas odkupienia właśnie w tą środę popielcową rozpoczynamy. Z jednej strony uświadamiamy sobie, że jesteśmy mali, z drugiej strony uświadamiamy sobie, że kiedy Bóg objawi się w swojej wielkiej miłości zbawczej, On, który przyjmie również postać prochu ziemi, przyniesie nam drogę pokuty, przemiany, wewnętrznego odrodzenia. I dlatego dzisiaj słyszymy zachętę, aby w tym okresie podjąć się trudu, ofiary, jałmużny, modlitwy. Tak ważne jest, abyśmy odjęli sobie obroku przyjemności, Aby człowiek zapanował nad sobą, nauczył się wzmacniać swoją wolę, aby nauczył się iść taką drogą, w której rzeczywiście będziemy na pierwszym miejscu stawiać Boga i Boże sprawy. Trzeba nam również pamiętać, że w tym odrodzeniu wewnętrznym tak ważna jest droga modlitwy, rozmowy z Bogiem, której On będzie naszym natchnieniem. Dzisiejszy dzień słyszymy: w imię Chrystusa pojednajcie się z Bogiem, przeżywajcie swoje nawrócenie, uwierzcie w Ewangelię. I Jezus powtarza: jesteście moimi uczniami. Idźcie i głoście prawdę mego zbawienia.